Federacja Przedsiębiorców Polskich przede wszystkim postuluje, żeby zostały wprowadzone te maksymalne ułatwienia, pozwolenia na wjazd i pobyt w Polsce bez zbędnych formalności, żeby uniknąć wszelkich problemów, wątpliwości związanych z legalnością pobytu uchodźców z Ukrainy. To jest punkt wyjścia, natomiast w ślad za tym oczywiście wiążą się i idą dalsze preferencje o charakterze podatkowym, a więc przede wszystkim zwolnienia z V A T u. Tu mamy na myśli artykuły nieżywnościowe, żeby były preferencje w zakresie zwolnień podatkowych, odliczenia od kosztów, bowiem przedsiębiorcy chcą organizować miejsca dziennego pobytu dla dzieci, chcą tworzyć, współfinansować, w różnym zakresie świadczyć tę pomoc rzeczową, materialną, żeby tworzyć przedszkola, żłobki, kluby, świetlice, a więc wszelkie te instytucje, te placówki, które tę opiekę mogą dzieciom zapewnić, aby w tym czasie kobiety, matki mogły świadczyć pracę. Poza tym cała ta sfera świadczonych różnych form pomocowych powinna być objęta tymi preferencjami podatkowymi, ekonomicznymi, które są bardzo istotne i jak gdyby też zwiększają zachęty do tego, żeby tej pomocy w dłuższym czasie udzielać, nie tylko jednorazowo, ale zdajemy sobie sprawę, że ta pomoc może trwać przez dłuższy czas. Kolejny pakiet rozwiązań oczywiście jest związany z pewnymi przywilejami związanymi z zatrudnianiem, a więc żeby tylko na zgłoszenie, którego pracodawca dokonuje w ciągu siedmiu dni, mógł legalnie zatrudnić pracownika, żeby nie musiał wypełniać wszelkich wymogów biurokratycznych, które obecnie obowiązują w przypadku zatrudniania cudzoziemców. Ponadto powinny być wprowadzone rozwiązania ułatwiające zawieranie umów o świadczenie pracy, czy to będą umowy o charakterze cywilnoprawnym, czy też inne formy stwarzające możliwość przyuczenia do zawodu, pozyskania pewnych umiejętności, pierwszego doświadczenia w nowym miejscu pracy, w nowym otoczeniu u zupełnie nowego pracodawcy. A więc to muszą być zachęty o charakterze zatrudnieniowym związanym z kształtowaniem podstaw prawnych zatrudnienia. No i oczywiście też pewne ułatwienia, zachęty, które, które powinny pomóc i pracodawcom, ale też i uchodźcom, żeby nawiązywać relacje, komunikować się, wyjaśniać wątpliwości, bowiem nieznajomość języka może stanowić istotną barierę o charakterze organiza- organizacyjnym, zarządzającym, kiedy mogą pojawiać się trudności z przyuczeniem do wykonywania różnych prac. Natomiast Mamy nadzieję, że, że te ułatwienia przede wszystkim pozwolą spokojnie wykonywać pracę kobietom i równocześnie opieka nad małymi dziećmi zostanie zapewniona, jak również te, też kontynuacja nauki w szkołach, nie tylko podstawowych, ale też średnich, zawodowych, bowiem mamy świadomość, że młodzież też przybywa i też będzie chętna, aby dalej kształcić się, uczyć i też podejmować pracę. Tak więc pakiet rozwiązań związanych z rynkiem pracy, z zapewnieniem tej pracy, oczywiście kwestie związane z pobytem, z zamieszkaniem, no i oczywiście też względy ekonomiczne, podatkowe bardzo istotne dla zapewnienia prowadzenia spokojnie działalności gospodarczej przez przedsiębiorców.